Jedna z najpopularniejszych pisarek, jak chyba że najpopularniejsza, bo można i tak powiedzieć, w Polsce. Pani Kasiu, co pani robi w Piechcinie, w miejscowości, która liczy zaledwie 3000 mieszkańców?
Przyjechałam na spotkania autorskie, ale ja jeżdżę do wszystkich miejscowości, gdzie mnie zaproszą, dlatego że mam taką misję. Dla mnie naprawdę nie ma znaczenia, czy ja jestem w Londynie, w Dubaju, czy na Antarktydzie, czy to jest reklama światowa Max Factor, czy to jest wywiad w jakiejś stacji telewizyjnej, którą ogląda miliony w prime time, czy udzielam wywiadu dla małej stacji, to podchodzę do tego tak samo, dlatego że uważam, że każda okazja jest dobra do tego, żeby czytelnika złowić i żeby go chwycić za gardło i żeby go zachęcić do tego, żeby chwycił książkę, niekoniecznie moją, bo to nawet nie o to walka idzie, bo ja wiem, że te same osoby, które czytają moje książki, czytają też książki moich kolegów. Jestem z tego dumna i mam mnóstwo takich przykładów, że ktoś, kto się skusił, bo był zainteresowany, nie wiem, powiedziałam coś ciekawego w telewizji śniadaniowej na przykład, gdzie ma pan minutę na wysłowienie się i naprawdę jest trudno powiedzieć cokolwiek innego poza dzień dobry, uśmiechem i do widzenia. Sięga po książkę, zaczyna czytać i zostaje zainfekowany i jestem z tego dumna.
Zapytałem dlatego, bo obejrzałem wywiad, jaki udzieliła pani Kubie Wojewódzkiemu i tam właśnie padło zdanie, w zasadzie część rozmowy była skierowana w ten sposób, że właśnie pani jeździ po takich miejscowościach. Czego dzisiaj jest dowód? Na co jest dowód dzisiaj?
No tak, to znaczy nie tylko u Kuby, znaczy kiedyś się ze mnie naśmiewano, że ja sobie jeżdżę po takich małych miejscowościach. U Kuby Wojewódzkiego głównie była mowa o Zagórowie. Pozdrawiam serdecznie mieszkańców Zagórowa. Potem byłam u Kuźniara w programie i mówiłam o Pieckach. Pozdrawiam mieszkańców Piecków. No i tak dalej, i tak dalej. Wie pan, ja jestem z Hajnówki. To jest małe miasteczko na Podlasiu i w ogóle nie mam żadnych kompleksów. I uważam, że tak naprawdę opowieść może nam otwierać brzuchy i dusze i to nie ma znaczenia, skąd pan pochodzi, bo ja pochodzę z małej miejscowości, a byłam naprawdę w bardzo wielkich miejscach i w takich, które po prostu mnie kompletnie onieśmielały i mieszkałam w najpiękniejszych hotelach i nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, dlatego że to jest kwestia materialna. A to nie o to chodzi w życiu, żeby tylko i wyłącznie doświadczać materii. To, co się dzieje w trakcie lektury, kiedy pan czyta opowieść, kiedy doznajemy katarzis, jak jest dobra książka, to odczuwamy pewien rodzaj ulgi. Ja bym chciała takie książki pisać i państwu opowiadać takie historie. A to, gdzie to jest czytane, to ja myślę, że tutaj jest nawet trudniej z dostępem do literatury i nie wiem, czy jest księgarnia. Na pewno jest biblioteka i tutaj przyjechałam. Jeżeli mi się uda chociaż złowić jedną osobę i która której coś dam, która dzięki mojej opowieści coś sobie zmieni w swoim życiu albo coś sprawi, że ona się w jakiś sposób otworzy, to ja jestem zadowolona. Wydaje mi się, że to wtedy ma sens. A zwykle jest tak, że każdy, kto przyjdzie na moje spotkanie, wspólnie doświadczamy takich metafizycznych rzeczy i nie mówię tego jako jakaś kompletna wariatka, bo rzeczywiście z literaturą tak jest, że faktycznie tworzą się te połączenia między autorem i czytelnikami.
Zatem żywię nadzieję, że po tym dzisiejszym spotkaniu gdzieś Piechcin pojawi się gdzieś w internecie, w telewizji, może gdzieś w jakimś czasopiśmie. Pani Kasiu, no właśnie, w internecie, jak i w prasie.
Na moim twardym dysku nic nie ginie, <laughs> także na pewno.
No, na naszym również. Będzie to dla wiekopomnych, dla potomnych. Pani Kasiu, w internecie, jak już wspomniałem, w prasie, zresztą mamy dzisiaj pewne czasopismo, na którym poproszę o zaszczytny autograf, aby pani złożyła. Mnóstwo jest wywiadów z panią. Zatem nasuwa mi się taka refleksja, no lubi pani rozmawiać.
Pan kiedyś nie lubiłam, to znaczy teraz traktuję to tak jak obronę moich książek, tak jakby pan bronił swoich dzieci. Ja ogólnie zawsze uważałam, że jestem introwertyczna i zawsze lubiłam taką pozycję raczej obserwatora, aniżeli nie byłam nigdy lwem salonowym, nigdy nie czułam się dobrze na scenie. Gdyby tak było, pewnie bym dzisiaj wykonywała zupełnie inny zawód, bo planowałam być pianistką i właściwie tylko i wyłącznie dlatego no, nie skończyłam Akademii Muzycznej i nie zostałam wirtuozem pianina, fortepianu tak jak planowałam, bo nie mam w sobie showmana. I to, że dzisiaj ja jestem w stanie, nie wiem, udzielić wywiadu, spotkać się z czytelnikami, to jest rzecz dla mnie dodatkowa. To jest coś, co po prostu ja powinnam zrobić, jestem zobowiązana, to jest mój psi obowiązek wobec czytelnika, żeby objaśnić, jeżeli on jest ciekawy oczywiście, pewne, że tak powiem, kuluary przedstawić i jakieś detale dodatkowe poza tym, co mogą Państwo wyczytać w książkach. I nauczyłam się tego. Po prostu się tego nauczyłam, tego się można nauczyć. To jeżeli człowiek jest szczęśliwy, zadowolony, pewien tego, co robi, to nie ma w ogóle żadnego wstydu, ani nie ma takiego poczucia, że coś jest niestosowne. Ja w ogóle kiedyś bardzo się wstydziłam i byłam bardzo nieśmiała i trudno mi było występować publicznie, a dzisiaj robię to, dlatego że za mną stoi cała moja twórczość. Nie lubię tego słowa, no bo ja mówię zawsze, że robię, a nie tworzę, ale jednak mimo wszystko to bardzo mi daje dużo siły i wtedy mam takie poczucie właśnie misji, że ta idea za mną stoi i to nie jestem tylko ja, nie wychodzę tutaj z próżności, tylko żeby Państwu coś opowiedzieć.
Pani Kasiu, już nieco pani w tej swojej ostatniej wypowiedzi odpowiedziała na kolejne pytanie. W zasadzie no, niektóre pytania no, muszą się po prostu pojawiać w takich rozmowach, zwłaszcza krótkich. Czyli chciałbym zapytać o pani początki, bo jak wiadomo, co wynika z wielu, jak już powiedziałem, wywiadów, nie chciała pani pisać, ale od małego, od dzieciństwa, przepraszam, ta dusza artysty gdzieś tam w sercu grała.
Znaczy, nie chciałam pisać, ale bardzo dużo czytałam zawsze. I taki rodzaj, bym powiedziała, bym powiedziała, filozoficznej natury i tego, że uciekałam w różne przestrzenie wirtualne, dzisiaj to się nazywa, w tamtym czasie nie było <laughs> świata wirtualnego, ja jestem starą kombatantką, nie było Facebooka, ani w ogóle telefonów komórkowych wtedy. Telewizor też był zupełnie innym medium niż dzisiaj. Ja bardzo dużo czytałam zawsze. Moja mama pracowała w bibliotece jakiś czas i miałam dostęp do wszystkich książek, które były całkowicie nowe, ale też do takich książek, które są w bibliotece od lat. I wiem, że są strefy w bibliotekach książek, które są nigdy nieczytane. Zawsze mi smutno było, kiedy wchodziłam w te przestrzenie, ponieważ były książki, które były pięknie wydane, były one praktycznie nowe, ale nikt ich nigdy nie potrzebował. Jak potem zaczęłam pisać książki, nie wiem, to się gdzieś osadza. Każde doświadczenie w pana życiu wpływa na to, co pan będzie robił, na przyszłe doświadczenia. Ja dzisiaj o tym pamiętam, dlatego jak decydowałam o tym, o czym będzie moja pierwsza książka, zdecydowałam, że to będzie literatura popularna. Popularna w dobrym tego słowa znaczeniu, czyli będzie docierała do szerokiego grona ludzi. Akurat tak się złożyło, że w miarę miałam taki background wiedzy kryminalnej, kryminalistycznej, bo jako reporterka zajmowałam się tego typu działalnością i miałam mnóstwo kontaktów z policjantami, z sędziami, z prokuratorami, z tą przestrzenią i uznałam, że trzeba to wykorzystać, ten fundament wiedzy i stąd się wzięła powieść kryminalna. Ale to pan słusznie tutaj znalazł. <laughs> Moją pierwszą miłością była muzyka, tak. I chciałam, i ja od 5. roku życia praktycznie do końca liceum grałam na pianinie, bo nie mieliśmy fortepianu. Zresztą mój ojciec musiał się potwornie zapożyczyć, żeby kupić mi pianino. W tamtym czasie to jeszcze w małym miasteczku nie było to popularne rozwiązanie, więc musieli mnie naprawdę kochać. <laughs> Ale zresztą też byłam bardzo uparta i zawsze wiedziałam, czego chcę i w tamtym czasie byłam absolutnie przekonana, że będę wirtuozem fortepianu i ćwiczyłam codziennie kilka godzin. Wie pan, żeby grać, żeby dobrze grać, to palce nie mogą być sztywne, trzeba być cały czas, to jak z gimnastyką jest, jakby cały czas pan musi ćwiczyć. I byłam absolutnie przekonana, że będę wielka. Nie chciałam uczyć dzieci rytmiki w szkole. Przepraszam wszystkie dzieci i panie od rytmiki, ale ja się za bardzo do dzieci nie nadaję w sensie takim, że nie wiem, bym zaraz ich tutaj dyscyplinowała. A tutaj trzeba otwierać, tak, jakby <laughs> twórczo. I nastąpił taki moment decyzji, kiedy moja pani profesor mnie uświadomiła, że żeby być solistą, żeby występować, a dosyć dużo koncertowałam i ona to widziała, ona mnie prowadziła przez te wszystkie lata i widziała, jak ja się spalam na scenie. O ile doskonale mi szło od przygotowywania utworu i wykonanie takiej naprawdę katorżniczej pracy, kiedy pan dostaje same nuty i tworzy pan z tego pewien rodzaj dzieła, oczywiście dźwiękowego, tak jakby interpretacja, jest to poetyckie, natomiast ona widziała, w jaki sposób ja gram dla siebie, jak to przetwarzam, co ja robię z Z muzyką, kiedy nikogo nie ma, a co się dzieje, kiedy ja jestem na scenie i kiedy jest mnóstwo ludzi. Oni mi po prostu, publiczność mi przeszkadzała, że tak powiem. <laughs> Co jest absolutnie, no jakby wykluczało mnie w tej branży. I z książkami jest tak, że ja mogę dokładnie tworzyć tylko nie za pomocą już dźwięków, a za pomocą słów. To wszystko się odbywa w moim domu, w ciszy, kiedy nikt tego nie widzi. Ja jestem pozostawiona sama sobie, niezależnie od tego, czy to idzie pięknie, czy to idzie strasznie, bo ja muszę przekroczyć pewne swoje jakieś mankamenty, zniwelować i przekroczyć swoje granice. Daje mi to dużo satysfakcji, nie ukrywam. Natomiast nie ma świadków tego. To mi bardzo odpowiada. Ja nie muszę się popisywać, ja po prostu wchodzę w głąb tej opowieści i poszukuję za każdym razem czegoś innego. Natomiast z muzyką było dokładnie to samo. I dlatego ja wierzę w to, że każde doświadczenie, które mamy, niezależnie od tego, czy jest dobre, czy złe, ono się wcześniej czy później przyda. Mi się wydaje, że dopiero z perspektywy czasu można to ocenić. Ja to oceniam, że dzisiaj pani profesor uratowała mi wtedy życie, bo gdybym rzeczywiście dalej szła w ten rodzaj iluzji, bym powiedziała, to dzisiaj byśmy się nie spotkali, ja bym pewnie nie pisała książek, byłabym sfrustrowaną panią nauczycielką rytmiki, a może już bym <laughs> w ogóle była zupełnie gdzieś indziej, nie wiem, co by było. Także została mi miłość do muzyki klasycznej i w ogóle do muzyki. To jak muzyka mnie otwiera, jakby. A zresztą, wie pan, język też, literatura też ma swoją melodię, swój rytm. Ja kiedy piszę, to sprawdzam bity, czy dobrze wchodzi. To wszystko jest muzyka.
Wszystko można połączyć, absolutnie. <clears throat> Pani Kasiu, nie bez kozery na początku naszej rozmowy nazwałem panią Johnem Grishamem polskiej literatury, bo ja zarówno on, jak i pani piszecie wybitne thrillery, kryminały, zatem
Nie wiem, czy zasłużyłam, ale dziękuję.
nie ma sprawy, mogę tak do wieczora.
<laughs>
W każdym razie moje pytanie, dlaczego akurat ten target i dlaczego ludzie, czytelnicy tak chętnie sięgają po tego typu książki?
Na to drugie pytanie nie potrafię panu odpowiedzieć. To jest tak, że nikt tego nie wie. Ja też tego nie wiem. Musi pan zrobić sondę wśród czytelników. Może tutaj będą, to pan ich zapyta. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ja staram się wykonywać moją pracę jak najlepiej. To znaczy dbam o każdy z etapów, czyli nie tylko chodzi mi o gatunek, czyli nie tylko chodzi mi o tą przestrzeń kryminalną, czyli nie wiem, odpowiadanie na pytanie, kto zabił, wszystkie te elementy związane z postacią detektywa, czy nawet z archetypem, bo nie zawsze to wszystko przecież przebiega za pomocą Saszy czy Huberta Mejera, czyli moich postaci, ale czytelnik tak naprawdę sam rozwiązuje te zagadki. Natomiast bardzo też chcę, żeby czytelnik mógł podróżować w miejsca, których nie zna. W różnych miejscach, jeśli chodzi o takie dosłowne miejsca akcji, czyli konkretne miasta typu, nie wiem, Łódź, Hajnówka, Białystok, Gdańsk, Gdynia i tak dalej, Katowice.
I to są takie bardzo bezpośrednie odniesienia do naszej polskiej rzeczywistości, ale też staram się wprowadzić czytelnika do miejsc, w których on nawet nie powinien bywać, a to do więzienia, a to do, nie wiem, żeby znalazł się w samym oku cyklonu, w środku pożaru albo w komorze dekompresyjnej, gdzieś, gdzie normalnie nie bywamy i czasem nawet niedobrze, żebyśmy bywali, bo byłoby to dla nas niebezpieczne. Myślę, że czytelnik powinien mieć taką przygodę i dzięki książce on może bezpiecznie wejść, czasem do Hadesu i wrócić. Również bezpiecznie. Ja go prowadzę jak za rękę i to oczywiście oznacza, że ja muszę zgłębić bardzo wiele tematów takich, które czasem w ogóle nie znam się na tym, tak? Nie wiem, no nie znam się na broni, nie wiem, jak się pobiera, znaczy może tak, nie wiedziałam. Nie wiedziałam, jak się pobiera ślady, jak się robi odciski, odbitki, jak się zbiera ślady prochu, czym jest osmologia, antroposkopia, komora dekompresyjna i tak dalej, i tak dalej. Czasami są to dla większości ludzi oczywiste rzeczy. Napisałam taką książkę Florystka, gdzie bardzo dużo się rozgrywa w przestrzeni w świecie kwiatów. Ja wie pan, mam kilka kwiatków i one tak mają szkołę przetrwania ogólnie u mnie, więc ja się nie znam też na kwiatach, ale do książki też bardzo dużo zgłębiałam i jest mi bardzo miło, kiedy ludzie, którzy się znają w tej dziedzinie, są, że tak powiem, zęby zjedli, piszą mi komplementy. Tak samo jest, nie wiem, Sasza jest suchą alkoholiczką, to też była dla mnie kompletna sytuacja z cyklu science fiction, ponieważ ja w ogóle nie byłam w stanie sobie wyobrazić, jak kobieta może zapaść na taką chorobę. Też musiałam to zgłębić, też chodziłam nawet chodziłam incognito do klubu AA <laughs> i pozdrawiają mnie do tej pory państwo, bo na początku nie oszukiwałam nikogo, nie kłamałam, bo tam można się nie odzywać, ale potrzebowałam obserwować, w jaki sposób oni się ze sobą komunikują, jakie są ich historie. Potem każdy dostał książkę. Jak piszą mi ludzie, którzy również, tak jak Sasza, są suchymi alkoholikami i jakby ten nałóg nie jest im obcy i walczą z tą chorobą, bo do końca życia się z tym walczy, to jest mi bardzo miło. I wydaje mi się, że taka wiedza poznawcza jest też kluczem, mnie to ubogaca, powiem panu szczerze. Jak patrzę na to tak egoistycznie, w taki sposób, to mnie rozwija jako człowieka. Wydaje mi się, że to jest też tak, że chodzi mi o to, żeby za każdym razem pisać nową książkę, żeby to nie używać tych samych elementów, zdartych, które już znamy, tych wszystkich kalek, szablonów, bo to byłoby o wiele łatwiejsze. Mniej by mnie to kosztowało, mogłabym napisać więcej książek, ale nie chcę. To tak jak z podróżami. Są takie miejsca, do których chce się wracać i każdy z nas ma jakieś takie miejsce, do którego bardzo chętnie wróci ponownie, albo nie wiem, co roku się jeździ, ale jeżeli pan trafi w miejsce, w którym pan nigdy nie był i okazuje się, że ono jest niesamowite, piękne, rozwija pana, otwiera i wszystkie przestrzenie wpływają jakoś na pana życie, to czuje się pan ubogacony i jest pan w stanie góry przenosić, jakby ta energia wypełnia pana. I tak samo jest z książkami. Kiedy ja zbieram te nowe dane, to mnie to też ubogaca i za każdym razem czuję ogromną radość, kiedy się okazuje, że wpadam na jakiś całkowicie nowy trop. Więc robię to też z swoich egoistycznych pobudek, nie tylko dla czytelnika.
Pani Kasiu, <clears throat> zatem jeszcze raz a propos tego <laughs> Johna Grishama, no bo to jest tak,
John Grisham pewnie trochę mniej mówi, nie?
<laughs> być może my czytamy Katarzynę Bondę, a co czyta sama autorka?
Mnóstwo czytam bardzo różnych rzeczy i w ogóle jest tak, że nie rozstaję się z książką. Jak teraz jeżdżę dużo po kraju, codziennie jestem w innym miejscu, to jest moment na czytanie właśnie. Bo później jak już siądę do zapisu, to już nie czytam wcale, bo nie ma na to czasu. Wtedy jakby moja głowa jest zajęta moją opowieścią. Teraz mam ze sobą na przykład Annę Kareninę, czyli absolutną klasykę i w ogóle to jest niekryminalna historia, tak? Ale lubię sobie czasem zrobić przerwę i poczytać coś, co napisano kiedyś, dawno temu, co oznacza, że zupełnie jest inny zapis, inna energia i może się człowiek bardziej zatrzymać, bo dzisiejsze książki są szybsze, szybszy montaż, jakby autorzy tworzą w zupełnie inny sposób, też jakby konstrukcja przebiega inaczej, temat jest zupełnie inny. To wszystko musi być bardziej pana trzymać za gardło, że tak powiem. Okazuje się, że Lew Tołstoj już wtedy to wiedział. To nie jest tak, że Anna Karenina nie trzyma za gardło. I ja dostrzegam, ja czytałam tą książkę, ja nie wiem już ile razy, bo ja muszę tak raz na rok, raz na 2 lata to znowu przeczytać. Mam takie książki, to jest też Mistrz Małgorzata oczywiście, Pani Bovary. <laughs> Tak, Sedno sprawy Grahama Greena, Karnawał Hauptmana. Mam takie książki, które stoją na takiej krótkiej półce, Czarodziejska Góra, Mana, Buddenbrookowie i tak dalej. To są takie książki, które właśnie ja, Wichrowe Wzgórza, rzeczy, które są zupełnie z innej bajki, tak? One mnie mocno oczyszczają i one mnie po prostu czyszczą po tych wszystkich kryminałach. Ale oczywiście mam całą szafę kryminałów ulubionych. Teraz szybko wymienię, bo mamy mało czasu. Martin Solares, Czarne Minuty, Dennis Lehane, Rzeka Tajemnic, Håkan Nesser, Drugie życie pana Rossa, Człowiek bez psa. No, nie jestem w stanie chyba wszystkich wymienić. Cały Teorint właściwie. Mnóstwo John Knox, Syreny. Nie dam rady wszystkich wymienić, no bo po prostu teraz sobie wyobrażam też całą moją półkę. Jakby pan mi kazał wybrać jedną książkę, bym miała poważny kłopot. Ale jest jedna taka książka, która jest dla mnie bardzo ważna. To jest Middlesex, zdobywcy Pulitzera Jeffrey'a Eugenidesa. Książka Saga o wędrującym genie. Zawsze dziwi mnie to, dlatego że to jest mało popularna w Polsce książka, prawie nikt jej nie zna. A tak jak wspomniałam, to jest zdobywca Pulitzera.
Książka, którą czytałam, jak byłam jeszcze dziennikarką i kiedy ją przeczytałam, to natychmiast po pierwsze chciałam kupować bilet do Detroit, bo po prostu w taki sposób jest to miasto przedstawione, a po drugie, i wtedy jeszcze nie planowałam ani pisać żadnych książek, ani w ogóle byłam jeszcze całą naprawdę bardzo spełnioną dziennikarką i jeszcze taką nawet bym powiedziała żądną różnego rodzaju rzeczy, wyzwań i tak dalej, więc w ogóle nie myślałam o tym w taki sposób, ale wtedy, kiedy skończyłam czytać tą książkę, pomyślałam sobie, że jeżeli kiedykolwiek by tak się zdarzyło, że miałabym cokolwiek napisać, to chciałabym napisać coś takiego. I to jest dobra referencja dla mnie. Czyli to jest oczywiście wielka, gruba cegła. Nie wiem, ma chyba z 1000 stron. Saga rodzinna, więc przez kilka pokoleń toczy się akcja. Historia jest napisana w bardzo prostym językiem, ale jednocześnie niezwykle potoczystym i taką frazą bardzo poetycką. No, oczywiście trudny, bardzo dziwny temat, nie będę zdradzała. Wędrujący gen tworzy hermafrodytę, to powiem i więcej już nic nie muszę mówić i niczego nie zdradzam tak naprawdę. No, a z drugiej strony na przykład drugą moją taką ukochaną książką jest Żar Sandora Maraja, który z kolei tam nie wiem ile ma, 80 stron, może ma 60. To jest książeczka malutka, która jest cała pokreślona, ponieważ no, Maraj genialnym autorem był, więc czasem sobie po prostu otwieram ją tak jak dialogi Konfucjusza i sobie czytam dla higieny psychicznej.
No, można by tak faktycznie do wieczora. W każdym razie wiemy, czego już oprócz pani książek nasi czytelnicy po obejrzeniu tego materiału <laughs> będą szukać w gminnych bibliotekach tutaj.
Mam nadzieję.
Zupełnie na koniec. Czego można życzyć pisarce Katarzynie Bondzie?
Na ten moment życzę sobie, żeby Państwo trzymali kciuki, bo planuję coś naprawdę specjalnego i chciałabym wejść na tą górę z honorem.
Zatem tego życzymy. Bardzo dziękuję za rozmowę, ale jeszcze, tak jak mówiłem wcześniej, mam pewien artefakt, który chciałbym, aby mi pani bardzo, ale to bardzo serdecznie podpisała. Być może będzie to na wizji, być może nie.
<laughs>
Mam tutaj przygotowany sprzęt.
A, to jeszcze była młoda i piękna, dobra. Może być.
Bardzo serdecznie poproszę. Jeszcze taki jeden ostatni, prawda? Razem?
<laughs> Tak, tak.
Tak.
To było kiedyś.
Czuję się zaszczycony.
<laughs> Dzięki serdeczne.
Bardzo dziękuję jeszcze raz za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Zabieram. Dziękuję.